Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witamy, witamy.
Hej.
Ola z zaskoczenia.
No dzisiaj nie ziewam, poczekaj.
Lecimy. Nie ziewaj. Lecimy na kopanko, jak zwykle to nie muszę chyba mówić, ale lecimy do wioski cudów. Do wioski, którą przyszedłem. No, dosyć malutka wioseczka, tam nie wiem, czy tam jest 50 parę domów.
Jest taka mała.
Od drzwi do drzwi, w każde drzwi zapukałem o pozwolenie. Byłem tam dwa razy. W każde drzwi zapukałem i uwierzcie mi, że tylko jeden gość wyraził zgodę i podpisał oświadczenie na pozwolenie na poszukiwanie potrzebne do wniosku do konserwatora zabytków. Tylko jeden gość. Także nawet byłem u pani sołtys i pani sołtys powiedziała, tutaj nikt panu nic nie da. Ja mówię, wy tutaj wszyscy jesteście kosmici. Także jedziemy, zobaczymy, co za kosmici tam mieszkają w tej miejscowości. No i zobaczymy, co w tej wiosce cudów wyjdzie z ziemi. A jest to wieś na starym, średniowiecznym szlaku handlowym. Także tu powinien być potencjał. Co będzie, to ziemia pokaże. Dobra, do zobaczenia za jakieś 15 minut już na miejscu. Ugryzie cię! <laughs> Wygrałem konkurs na pierwszego Polmosa. Nie, żartuję. Idę do Oli. Ola ma chyba guzik. Cicho bądź.
Nie wiem, czy to nie jest ten arseniak. Kiedyś był zdobiony. Po coś mi to przyniósł?
Zamiana Polmosa na arseniaka.
To ja wolę ten mój guzik.
No, mówiłem. Mówiłem, że tu zacnie będzie. Super. Wściekł mi się wykrywacz.
No ale to powiem ci, że... Czego?
Trzymaj. Nie wiem.
Ja ci powiem, że pierwszy guzik to nie jest dobrze.
Coś mi stęka.
Stęka ci.
Mhm. Nie, drugi sygnał to jest kulka muszkietowa.
Dziwne, bo odkładam wykrywacz i robi cały czas bing, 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 bing. Ile tu jesteśmy? A ile jesteśmy tutaj?
3 minuty?
3 minuty. 3 minuty i Mustafa tuli krzyża. Ale piękny będzie. Piękny krzyżyk. Mega. Mega. Dzień zrobiony. Jest super. Fajnie się chodzi na takiej pustyni, nie? Piaseczek. Co mam? Guzik. <laughs> Guzik. Sygnowany od spodu. Birmingham. Birmingham to chyba brytyjski guzik. I kolejny fajny fancik. Fancik, który cieszy. Pruski hak mundurowy. Mam nadzieję, że tego pikania mojego nie słychać. Chyba Wi-Fi tu jest bardzo mocne, bo świruje dziad. No ale jak wstanę i wykrywacz wezmę do pionu, to ustaje. Dobra, fajnie, lecimy dalej. Stare budynki, stare zabudowania. Obiecałem właścicielowi tej tutaj działki, no w sumie nie tej, bo mamy 7 działek tutaj, w tym jeden las od tego gościa i obiecałem, że wszystko, co wykopię, mu pokażemy. Co będzie chciał, to sobie weźmie. No nie spodziewam się tutaj jakichś zabytków, które by były wartościowe dla kultury i dziedzictwa. I nie spodziewam się, że będzie chciał taki hak mundurowy, bo na grzyba mu to gdzieś ma leżeć na półce, czy wrzuci do szklanki, do tej, co obok szczękę moczy. Lecę dalej. Ola z Maćkiem już pomknęli daleko pod las, do lasu ich ciągnie.
I kolejny dzień, kolejne wykopki dzisiaj na takim fajnym polu. Całkiem, całkiem. O, Sławek jest tutaj. Kopie, kopie. Już trochę nakopał fantów. My z Maćkiem na razie mamy chyba po guziczku, a on już narył tam fantów. A tak dzisiaj nie chciał jechać. Także takie pole, dosyć duże, obszerne, fajne. A ja teraz wykopałam, słuchajcie, guziczek. Znaczy właściwie to pół guziczka, ale jest bardzo fajnie zdobiony ten guziczek.
O, fajniutko, fajnie zdobiony i chyba powiem Wam, że raczej to będzie sreberko, srebrny raczej. Taki dość ciężki, fajny, fajny, fajniutki. Szkoda, że połówka, ale mega fajny.
Maciek mówił, że tutaj przecież na tym polu nic nie ma. Piękno.
No, fajniutka.
Piękno. Pozdrowionka dla Andrzejka, tego wrednego.
Tak jest. Ja mówiłam, że dzisiaj same starocie będę zbierać. <laughs> Zaczęłam od guzika, także.
Tarnogrodzkiego. No.
<laughs> Nie żeń się.
No. Nie żeń się. Maciek, nie żeń się.
Nie żeń się. My to już za późno.
<laughs> Możemy się rozwieść, wiesz.
Tak.
Dostaniemy dodatek na węgiel. Razy dwa.
Razy dwa, tak.
No, 6000 drogą nie chodzi, wiesz jak jest, nie?
Tak.
Teraz chodź do mnie, zobacz, jakiego ja mam fanta.
Czekaj, teraz ja tylko bardziej mnie zastanawia to, że jesteśmy tutaj od pół godziny albo i więcej i nie mamy jeszcze żadnej monety.
<laughs> No, nie ma monety. Nie ma monety. Wychodzą różne fajne rzeczy. Żołnierzyk w pozycji na czołga. Taki elegancki fancik. Ola tam nagrała właśnie, że Maciek wygrał konkurs na pierwszą monetkę. Ola była druga, ja byłem trzeci. Nie wiem, chyba po godzinie dopiero pierwsza monetka. No ale zacne fanty wychodzą, także nie ma co narzekać.
No i Sławek miał nagrać, ale rozmawia z właścicielką pola, to więc ja sobie sama nagram. Słuchajcie, jest sreberko, pół mareczki, 1905. W bardzo ładnym stanie, wszyściutko widać, elegancko, fajne. Pół marki. Dobry. Pół mareczki, także fajnie jest, jest sreberko, lecimy dalej. Jeszcze pół godzinki mamy i będziemy kończyć, także do następnego dołeczka.
Byłem pogadać z właścicielami, oddałem trzpień od przyczepy.
Słyszałam.
Nagrałaś?
Nagrałam, ale mogę ci pokazać.
To dawaj. Normalnie, kurde, jak z szuflady.
O, jak jest druga monetka.
<laughs> W węglowej patynie. Jest druga monetka. Jak Maciek mi teraz wykopie srebro, bo on tam poszedł przez moją ścieżkę z Kubania.
On tutaj dookoła mnie, jak wykopałam sreberko, to dookoła mnie przeleciał.
No, skubanie, skubaniutki jest.
Nie wiem, czy to zapinka jest? Spinka?
Nie wiem.
Jakiś tam jest ten taki, nie? Zdobiony.
Nie wiem, może ktoś doradzi. Tak.
OLGM.
No, szeleczka ładna.
No to właśnie mówiłam, że szeleczka.
Proszę bardzo, do kolekcji.
Ja dzisiaj kąpię same jakieś, ja nie wiem, co ty dzisiaj kopię.
Kąpiesz?
Co ja dzisiaj kopię?
Kąpiesz?
Kopię, powiedziałam. Tu już nie przekręcę.
Kąpię, powiedziałeś. Zobaczysz na filmie.
Kopię!
Kąpanie ci w głowie.
No, już się zakurzyłam, to już mi kąpanie w głowie.
No.
No yeah, tak ładnie wyczyściłam.
Szeleczki. Patrzcie, jakie fanty ma. Ja mam puste pudełko.
Jak to masz puste pudełko? Krzyżyki jakieś ten?
Zakład? Patrzcie to.
No może ty w pudełku tych fantów nie masz.
Wyłożyłem do auta. I co to tak wykopałeś, że zostawiłeś? <laughs> Maciek ma guzik. Cesarstwo. Cesarstwa niemieckiego. Łóżko zachowane. Dajcie chwilkę. No i to jest piaseczek. To jest piaseczek. Piękny stan. Wychuchałem, wydmuchałem. Zaks. Ostatnio amortyzatory kupowałem tej samej firmy. Jeszcze do starej audicy. Co tu jest napisane? Berlin Edward Sachs. No. Graty Maciek. Piękny guzik. Zaraz obok będzie drugi. <laughs>
Kto tu marudzi?
Maciek, Maciek.
Nic nie marudziłem. Ty widzisz coś gdzieś?
Widzę. Moneta. Moneta. <laughs> Prusak, patrz to. O, ale czad na żywo.
A na mnie mówił, że ja marudzę, nie?
<laughs> Przed chwilą, no. O, prusaczek obok. 46. No, mógłby być ładniejszy, no ale super. <laughs> Widzisz? No jeszcze musisz trochę pomustawić.
Magiczne słowo wracamy do domu było.
A no prawda, prawda. Wracamy do domu. Ja też już wracam do domu, zawijam się. Czekajcie, łapkę sobie wezmę i kierujemy się w kierunku tamtym. <laughs> Poważnie? Poważnie?
No tak fajnie.
Ja pierdzielę, patrzcie to.
Orzeszka?
Olka! Chodź, koniec wykopek.
Nawet dobre.
Dobre?
Mhm. Orzeszka?
No kurde. Daj spróbować.
Co wy tam żrecie?
Nic.
Nie no, pyszne.
A jak fajnie w rękach się są.
Spokojnie, to jest zwykły aluminiak.
Oddaj, ty się nie znasz.
Fuj! Kurna, jak zakurzył.
No, to musiał ktoś w Oleśnie pracować.
Nie? Jakiś...
ZSZ to jest Zasadnicza Szkoła Zawodowa.
Tak, to jest jakiś ten, ze szkoły.
WS. No.
Wschodząca gwiazda.
Marka narzędziowa. Ty jesteś wschodząca gwiazda YouTube'a.
<laughs> Tak, chyba zgasła już.
Proszę bardzo.
Przygaś.
Takie fanty. Mieliśmy wracać. Dobra, ja sobie wrócę do...
A mówiłam, że było magiczne hasło, wracamy.
Ja sobie wrócę do orzechów. Nie, orzechy są zepsute. Maciek trochę akurat fajnego, ale reszta jest wyrzucona po prostu, bo jest, o, tak jak widzicie, no zepsute są.
A ja zjadłem ten.
Chodź, Maciek.
Ja nie to rzucę. Kupiał!
A ja trafię, patrz. Daj mi jednego.
Orientuj się!
Ja trafię, ja trafię. Kurczę pieczone.
Dawaj!
Trafiłem.
Maciek!
<laughs>
Oj.
To co za dziady dwa.
Taki fajny guzik, a to jest ten taki.
Ten taki?
Ten taki, taki, ten.
Ten taki, ten? Nie no, panie. To
Ten taki, ten.
jest zacny fanciur.
A tu był guzik ten i moneta.
No, widziałeś? Masz. Fajny fanciur, panie.
Ja błyskę znalazłem.
Zbieraj, zbieraj. Poważnie?
No.
Jaką?
Mam taką na rybę.
Co ty gadasz?
To jest, o.
Na polu?
No.
Nie, to chyba nie jest błystka.
No ale wygląda jak błysk.
To jest ten. Jakaś ozdoba wikingów opolskich.
Dokładnie.
A ja pozdrawiam 76. Przy okazji Krzysia Lonego. Graty Krzysiu, 9000 subskrypcji. Lecisz jak burza. Super. Super, gratuluję Ci fajnych, stałych widzów.
Co tam marudzisz?
A nic, tak sobie.
Teraz jest tam z tyłu na bazgrali, ale nic nie widać.
A ja teraz pozdrawiam Kotlinę Kłodzką.
Coś tam wykopał.
<laughs> Polmosa z mineralnych.
Powiem ci.
Ty to masz nosa. Ty to masz nosa. Patrzcie, dziole ciągnie do paśnika. Jak nie orzechy,
Golem daje.
to jabłuszka leżą. Papieróweczki z nadzieniem. Ale myślę, że chapnę.
To wasze szczęścieście znaleźli się na wycieczce.
Bo ja mówiłem, że co znajdziemy, to pokażemy.
Nie, nie, nie. No to pokazać mogę i moje oko chwilę się pocieszy, a niech jest wasza radość.
Mężowi mówiłem i ten. No. Super. W ogóle to dziękujemy jeszcze raz za pozwolenie. Fanciki praktycznie wszystkie są nagrane. Maciek jeszcze tam jakiegoś grosika.
Ja no mężowi pokażę, bo mi się pytał, coście znaleźli.
To pójdę pokazać, albo to ja dam wyżej, zaraz dam wyżej i ten.
To ja nam pstrykniesz taką siatkę, bo mąż mi się pytał, a co znaleźli oprócz bolca?
No i tyle śmieci wyszło. Także my, także my.
Także my skończyliśmy kopać. <laughs>
No. Opowiadaj.
Co opowiadaj? Jezu, jak ja jestem rozczochrana.
Opowiadaj.
Jedziemy do domu.
No to ja ci mówię.
Idziemy do domu.
Jak się Wam podobało, to prosimy o łapeczki dla zasięgów.
Tak jest.
No cóż, pani nic nie chciała. Zrobiła zdjęcie jeszcze do męża, bo mąż tam działał ostro z opałem. Zima idzie. Podobno ma być. A, nie będę krakał, bo będzie na mnie.
A, co roku tak samo mówią, no.
<laughs> No.
Także
Także my już wracamy sobie do domciu.
zobaczymy, co będzie.
Jutro też prawdopodobnie, jak pogoda pozwoli, też tam przyjedziemy.
Pewnie też pojedziemy.
Jest fajnie, fajne fanciki, w ogóle miła atmosfera, bardzo mili ludzie. No i może przy okazji, jak zrobimy taką dobrą robotę tam, to
Może dostaniemy więcej pozwoleń?
może i sąsiedzi się dadzą przekonać, kurde.
Może. Może, a może nie.
Dobra.
Pa, do zobaczenia.
Pozdrawiamy. Do zobaczyska, do jutra.